Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Mam na imię Hania, a to mój mąż, były ksiądz Jerzy. Temat dzisiejszego odcinka: dokąd zmierza Kościół katolicki? Jurku, zanim przejdziesz do rozwinięcia tego tematu, chciałabym Ci zadać troszkę inne pytanie. A mianowicie, dlaczego jest takie ważne, aby wiedzieć, dokąd zmierza Kościół katolicki? Bo wiele osób sobie nie zadaje takiego pytania i w ogóle nie zaprząta sobie tym głowy.
To bardzo proste, ponieważ bardzo wielu ludzi jest pod wpływem Kościoła katolickiego i niezależnie od tego, czy sobie zdaje z tego sprawy, czy nie zdaje sobie z tego sprawy, dokąd zmierza Kościół katolicki, a praktycznie hierarchia tego Kościoła, bo to, to są przecież decydenci, osoby decyzyjne w tej organizacji religijnej.
Mhm.
No i niezależnie od tego, czy ktoś na dole chce tego, czy nie chce tego, to ostatecznie tam się znajdzie. Dokładnie tam, gdzie oficjalne czynniki tego kościoła zmierzają.
Mhm. To w takim razie wytłumacz naszym widzom, dokąd zmierza Kościół katolicki. Co pod tym pojęciem rozumiesz?
Do, glo- do globalizacji, a dokładnie do globalizacji religii. Ja wiem, że Kościół katolicki jest powszechny na całym świecie. Katolicki to przecież powszechny.
Mhm.
Natomiast tutaj chodzi o coś więcej. Chodzi o globalizację religijną, a dokładnie, konkretnie o połączenie wszystkich religii na całym świecie i stworzenia jednej sztucznej religii. Jed, możemy powiedzieć, próby stworzenia jednego powszechnego, globalnego kościoła.
Mhm.
Ten proces globalizacji obejmuje wszystkie inne dziedziny. Kościół katolicki tutaj przyjmuje rolę taką przywód, przywódczą pod względem religijnym.
Przywódczą. Mhm. Mhm. Oczywiście nasuwa się pytanie, a co jest złego w tym połączeniu religii? Bo wiele osób nie widzi w tym nic złego, wręcz przeciwnie, się fascynują spotkaniami w, w Asyżu i tak dalej, spotkaniami gdzieś u papieża w Watykanie różnych religii. To co w tym jest złego?
Jeżeli zaczniemy czytać Biblię uważ, uważnie, zobaczymy, że jest to wbrew samemu Bogu. Pierwsze przykazanie, wystarczy przypomnieć: jam jest Pan Bóg Twój, nie będziesz miał innych bogów obok mnie.
Mhm, tak.
Więc w jaki sposób możemy ludzi, którzy wierzą w różne bóstwa, w różnych, możemy powiedzieć, fałszywych, nieprawdziwych, bo przecież jest jeden prawdziwy Bóg,
Mhm.
połączyć w jeden sztuczny system religijny.
Mhm.
Więc jest to wyraźnie wbrew samemu Bogu, jest to wbrew Biblii. No i jest to uwłaczające ludzkiej wolności, ponieważ Bóg dał człowiekowi wolność. Człowiek może sobie wierzyć w co mu się żywotnie podoba.
Mhm.
Oczywiście poniesie za to odpowiedzialność. Każdy na własną odpowiedzialność wierzy, podejmuje decyzje. Natomiast my, którzy uwierzyliśmy właśnie Bogu Biblii, jesteśmy zobowiązani do tego, aby innym ludziom głosić Ewangelię, dobrą nowinę o zbawieniu w Jezusie Chrystusie. Do tego jesteśmy zobowiązani, nie do sztucznych dążeń wspólnych, ogólnoreligijnych, nie do ekumenizmu.
Mhm.
Biblia nie zobowiązuje nas, nie wzywa nas do sztucznego, religijnego ekumenizmu.
Mhm. W takim razie powiedz mi, jakie mogą być negatywne skutki właśnie tego rodzaju globalizacji, o której mówisz, takiej religijnej, w której właśnie uczestniczy i Kościół katolicki, i jego najwyższa hierarchia. Tak?
Skutki mogą być rzeczywiście koszmarne, jakich sobie nawet nie wyobrażamy. Bo już to zaznaczyłem,
Dlaczego? Mhm, tak.
jedna światowa, jeżeli w tle będzie jeszcze jeden światowy rząd, z którym ten jeden światowy system religijny zechce współpracować, no to będzie oznaczało duże ograniczenia, dużą presję, niebezpieczeństwo zniewolenia ludzi. Jest to prawdziwie scenariusz apokaliptyczny, zresztą nie bez podstaw, ponieważ ten twór religijny, jeden światowy, opisany jest w Biblii dokładnie w siedemnastym rozdziale Apokalipsy. Może przeczytam to. Jest to przedstawiony ten system religijny, ta religia, ten jeden światowy kościół, symbolicznie w, pod postacią kobiety, która zasiada na bestii. Bestię tutaj przedstawia właśnie przedstawiciel rządu światowego, tego systemu decyzyjnego na całym świecie.
Mhm. Tak.
Może przejdźmy do lektury.
Więc objawienie Jana, Apokalipsa siedemnaście od jeden do sześciu. Wtedy podszedł do mnie jeden z siedmiu aniołów, mających siedem czasz, i powiedział: chodź, pokażę ci sąd nad wielką nierządnicą. Rozsiadła się ona nad wieloma wodami. Nad wieloma wodami, czyli nad wieloma narodami. Królowie ziemi uprawiali z nią nierząd. Winem jej rozpusty upili się również mieszkańcy ziemi. Przeniósł mnie w duchu na pustkowie. Tam zobaczyłem kobietę, siedziała na szkarłatnej bestii, pełnej bluźnierczych imion. Bestia ta miała siedem głów i dziesięć rogów. Kobieta natomiast ubrana była w purpurę i szkarłat. Zdobiło ją złoto, drogocenne kamienie oraz perły. W ręce trzymała złoty kielich pełen obrzydliwości i nieczystości swego nierządu. Na jej czole wypisane było tajemne imię: Wielki Babilon, matka nierządnic i obrzydliwości ziemi. Zauważyłem, że kobieta jest pijana. Upiła się krwią świętych oraz krwią świadków Jezusa. Gdy to zobaczyłem, wpadłem w wielkie zdumienie.
Mhm. Może kilka słów komentarza, bo dla wielu osób to pewno jest niezrozumiałe.
No, sam opis jest nieciekawy, koszmarny, bo z jednej strony kobieta, przepych, perły, złoto, a z drugiej strony krew świętych, czyli w tle prześladowania prawdziwie wierzących w Jezusa.
Mhm. Bo pytam się o te negatywne skutki, prawda?
Wiemy, wiemy, że opis ten tutaj, tej symbolicznej nierządnicy, kontrastuje z innym opisem w Biblii, również kobiety, ale przedstawionej jako oblubienicy Jezusa, czyli panny młodej, oczekującej na przyjście Jezusa, która przedstawia dokładnie prawdziwy Kościół duchowy, przygotowany na przyjście Jezusa.
Mhm.
To właśnie ten fałszywy Kościół, owa symboliczna nierządnica, będzie najbardziej prześladowała, czy też odpowiedzialna będzie za prześladowanie nawet do przelewu krwi prawdziwych wyznawców Jezusa.
Polecam uważnie czytać Objawienie Jana, czyli Apokalipsę.
Mhm.
Także przestrzeżenie, jeden światowy system religijny, jeden światowy kościół zakłada bałwochwalstwo, zakłada z samej definicji brak wyboru. Bóg zawsze pozostawia człowiekowi wybór.
Mhm.
Więc nie można stworzyć jednej słusznej religii. Człowiek musi mieć wybór, dokonuje wyboru na własną odpowiedzialność. Ale w tym spełnia się właśnie to, w czym jesteśmy podobni do Boga, że mamy wolną wolę, możliwość wyboru.
Mhm. Dziękuję Ci, Jurku, za Twój dzisiejszy komentarz. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych naszych odcinków. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.